Kim są pogromcy mitów? Carl Johnson. Jestem hardcorem. Łozi. Nic nie widzę. Sweet Johnson. Będzie rozpierdopa. Cezar. Mam pomysła. Ci faceci mają rok doświadczenia w rozpierdopie i tworzeniu rozpierdopek specjalnych. Pogromcy mitów w G T A San Andreas. Cześć chłopaki, jak się czujecie w nowej pracy? Może zacznij ty, Sweet. No więc jest nam ciepło jak w dopie, ale dopa jest zimna, to tylko pozory. Ej Karl, a co dzisiaj obalimy? Lub potwierdzimy? Powiem wam w tajemnicy przed widzami, w drodze na gorę Chiliad. No dobra, zacznijmy. Dobra chłopaki, nasz plan jest taki, ja idę na gorę Chiliad, a wy czekacie to i pilnujecie wozo, a co jak macie to siedzieć i nie ruszać do. Ja pierdolę, że te mity nie mogą być na ciepłych wyspach, tylko są na zimnych gorach. O właśnie, pod nami są ślady, popatrzcie, wykrzyk. Mit potwierdzony, ale gdzie chłopaki? Josio ziomy, ja pokażę i to zniszczalnym moście. Żeby jednak wam to pokazać, trzeba zdobyć jetpacka. To niestety wymaga skakania po dachach. Ja pierdolę, czuję się jak Spiderman, kurwa, ktoś zajebał jetpacka, co teraz, wiem, wpiszę cheata.
Dobra, sprawdzimy prawą i lewą część mostu. Hej, spierdalaj, potrzebuję spokoju. O, rozjebało się. Dlaczego? W ostatniej misji gonimy tego posranego Tenpenniego. Ono tą barierkę pierdolną firetruckiem. Mit potwierdzony, ale jeszcze skok za Grove. No dobra, my rozjebiemy czołg. Podobno to zrobi się tylko stopką. Zaczynajmy.
Welcome to San Andreas, I'm C J from Grove Street, land of the heinous gangbangers and cold heat. In Los Santos, neighbors get no sleep, beefing with anybody, competing, even police. Four deep in the green rag with gold feet, last with the flag on the strap, that's O G. Stay in shape, hit the gym, lift the weights, get super cutter, big and buff, nice and straight. You got stats, respect, weapon skill, stamina, muscle, fat, and sex appeal. You get clothes from Binkos and Prolapse, Suburban Zip, Victim and D-Satch. Watch your back when in rival hoods. They'll test just to guess if your survival's good. Ducking shells at the clucking bell. Jump out busting, gun until they tuck their tail. It seemed like I'm on impossible missions. Twisted predicaments, hostile positions. Tenpenny and Pulaski harass me. Cop cars been on our ass the last past week. Cause the Dre is for the gangsters, homeboy. Hands is the language for the bangers, homeboy. And it's dangerous, homeboy. Get your brains blue for how you do your fingers, homeboy. He cock, be poppin' hot ones, dump 'em out, bend the block, shake before the cops come. Listen for sirens, they don't got none. Back another lap, catch a straggler with the shotgun. Hitting them up with that Grove Street lock and a dirty slingshot, no Levi.
Dobra, a więc, wszystkie mity potwierdzone, ale gdzie znowu się oni podzieli, a już ich widzę. Poszli do sklepu po kanapki. Podziękujcie moim bocikom z Biedronki.